Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Po czwartkowym koncercie Muzyka Świata inaugurującym międzynarodowe małopolskie spotkania z folklorem przyszła pora na kolejne artystyczne doznania, tym razem w ramach ceremonii otwarcia festiwalu.
Chciałem wszystkich Państwa w imieniu całej Małopolski, wszystkich Małopolan bardzo, bardzo serdecznie pozdrowić i podziękować Wam, Myśleniczanom, za to, że tak pięknie potraficie się bawić, tak pięknie potraficie zorganizować no, pierwszy festiwal tego typu w Małopolsce, a, a przyjechali przecież do nas goście prawie, prawie z całego świata.
Całe to widowisko, cały ten festiwal przed nami, bo jutro i w niedzielę koncertujemy jeszcze w Małopolsce, nie tylko w Myślenicach, Miechów i Wygiełzów. Potężne przedsięwzięcie logistyczne, rozsyłamy zespoły właściwie naprawdę na ogromny obszar. Tutaj Myślenice Parada, Taste of World, Spróbuj Świata, wejścia na żywo do ogólnopolskiej telewizji publicznej. Także mnóstwo, mnóstwo takich wydarzeń, które organizacyjnie nas czekają. No zespoły już pierwszego dnia się bardzo dobrze czuły w Małopolskiej Szkole Gościnności. Myśleniczanie są wobec nich bardzo gościnni. Fantastyczna atmosfera festiwalowa, po raz pierwszy takiego widowiska i takiego wydarzenia w Myślenicach. No, Korowód to jedno z najciekawszych przedsięwzięć festiwalowych, taka możliwość do namacalnego e, doświadczenia tych kultur, które do Myślenic przyjechały, tych zespołów, wspólnego tańczenia, wspólnej zabawy, wspólnej gry, wspólnego, wspólnego spaceru. To na pewno będzie fantastyczne przedsięwzięcie, więc zachęcam wszystkich mieszkańców, nie tylko Myślenic, ale całej Małopolski, do tego, by na trasę korowodu się ustawili, przyszli i z nami na rynek weszli. Mnie się wszystkie występy podobają, są tak zróżnicowane w stylizacji, w charakterze prezentacji artystycznej przygotowane, że nie jest sposób wybrać tej najlepszej. Wszystkie są po prostu piękne.